I rym, cym, cym, i tralala, idziemy przez życie w podskokach. I rym, cym, cym, i hop, sa, sa, w podskokach, bo żyje się raz.
Z nowym rokiem, raźnym krokiem, czyja władza, tego racja.
Hej, posuwiście skokiem bokiem, tańczy dzisiaj polska nacja. Tyle jeszcze w nas wigoru, któż przewidzieć zdoła? Jaki los zgotować może Polakowi Polak?
Dziś Sylwester i rok nowy przynoszą nadzieję.
Polak Polakowi bratem.
Ino bies się śmieje.
Ino bies się śmieje.
Z nowym rokiem, raźnym krokiem, czyja władza, tego racja.
Polak Polakowi bratem.
Ino bies! Proszę państwa, przepraszam, że się tak zaraźliwie uśmiałem, ale w Sylwestra musi być śmiesznie i wesoło, a my chcemy zarazić państwa wesołością i optymizmem. Proszę nam zaufać, my z tego też wyjdziemy. A więc sylwestrowy dobry wieczór!
Panowie, chwileczkę! Sylwestra. Pamiętam jak dziś sylwestrowy wieczór. Siedzimy w paltach jak teraz, na stole siwucha, pod stołem bibuła, butelka dla pozoru, rzecz jasna, że to niby zabawa sylwestrowa, powiedzmy bal. Na styropianie pod ścianą śpią ci, co czuwali za dnia, zmęczeni. Czwarty tydzień tak siedzimy. W suchym doku pracuje powielacz. I nagle wpada Kryśka. Chłopcy, śpiewajcie, woła. Especja złapała podsłuch. Śpiewamy. Dolinami.
Profesorze, stop!
i Wzgórzami.
Dotąd.
Tak jest.
A przed państwem nasz niezapomniany duet rozrywkowy.
Spadkobiercy Piotra Skargi czują mus, by lud oświecić. Złotouste uczą wargi, jak bez seksu płodzić dzieci. Jak dzieci. Z podręcznika zło wynika, bez seksu pasy złoszczą się szkarłatne. Ach, nowoczesne wychowanie dla biskupów nieprzydatne. Hop, siup, dana, ojczyzno kochana, brat nie będzie ufał bratu, bo nie mamy konkordatu.
Hasa plotka po ulicy, czy to miejska, czy to wiejska. Powtarzają urzędnicy, prezydencka straż i miejska. Rządzić krajem tym szaleństwo, szaleństwo, niedobrane małżeństwo. Ach, z daru Boga politycy, przypadkowe społeczeństwo. Hop, siup, dana, ojczyzno kochana, ola Boga, ola Boga, społeczeństwo przypadkowe, politycy z daru Boga.
Ojej.
Pamiętam, jak dziś sylwestrowy wieczór. Siedzimy w paltach, jak teraz, na stole siwucha, pod stołem bibuła, na dworze zaczyna świtać. Coś niesamowitego. Las otoczony. Piekło się rozpętało. Daje komendę. Do drzewa!
O matko. Tak było. Niemcy w las, a my z drzew na nich jak te żbiki. Ktoś zdradził.
Wszędzie zdrada.
Tak jest. Esbecja wszędzie swoich wtyka, ale można ich rozpoznać.
Panowie! Ksiądz kanonik na kolację prosi.
A coś ty za jedna?
Ja? Córka leśniczego.
Chodź najbliżej. Chuchnij.
Koledzy! ZOMO zwinęło powielacz.
Wszędzie zdrada.
Majorze, to dziewuszycko chce uciec!
A ty gdzie?
Siadaj!
Majorze, to ubek.
Ja? Skąd? Komuchów nienawidzę. Ja wasz.
To po co się przebrałeś, jak do swoich idziesz?
Konspira, majorze.
Zaraz. Przeżegnaj się.
Przepraszam. Ja jestem niewierzący.
Znaczy się Żyd.
Ja? Skąd? Panowie, Papiery mam w porządku.
Wynoś się!
Ksiądz kanonik może zaświadczyć.
Prawda? Niech zaświadczy. Panowie, idziemy do księdza kanonika.
Idźcie przez zboże. We wsi Moskal siedzi.
Żebyśmy tylko zdrowi byli. No, no. To stulecie nieuchronnie już się chwieje, lecz niestety jeszcze roczek został nam. Weźmy w nawias porąbane nasze dzieje, gdy o honor, a nie zdrowie Polak dbał. Wiek XX już zachodzi, jak to słońce. Wiatr historii się zalotnie do nas śmieje. Trzeba dalej pilnie wiązać koniec z końcem. Z nowym rokiem dziś wiążemy swe nadzieje.
Do siego?
Nieść pochodnie wiary wielkim jest kłopotem. Niech Jordanem nasza Wisła znów się stanie, kiedy już ochrzcimy grzeszną Europę. Za usługę pobierzemy po 100 baniek. To jest pomysł na pomyślność i na kasę. Na wypadek, gdy nam w oczy wiatr zawieje. Jeśli cudem nam nie wpadnie nic do kasy, koniec z końcem się nie zwiąże za cholerę. Modulacja! Nową datę całym sercem Polska wita. W 2000 niech się wreszcie nic nie dzieje. Zdrowia, szczęścia i wszystkiego dolce vita. Wiatr historii niech nam w oczy już nie wieje.
Halo! Zaraz, bo nic nie słyszę. Tak? Nie, proszę pana, to nie do mnie. Ja tu jestem ochrona mienia. To nie, to program to nie moje małpy. Ta, nie moje małpy, nie mój cyrk. To nie do... O, jest kierownik, proszę.
Co to jest, panie Królewski? Jak pan śmie przerywać program?
Ja nie przerywam, panie kierowniku.
Zaraz, chwileczkę. Ja nie jestem żadnym kierownikiem, ja jestem ekspertem i niech Królewski nie przerywa programu.
Ja nie przerywam, programu nie ma, bo jest bal i nikt nie ma głowy.
Ja wiem, że jest bal. Pan Królewski chyba coś dzisiaj wypił.
Ja? Ja tu jestem ochrona mienia!
Tak.
Ja wiem, przepraszam.
Nie, panie kierowniku.
Niech pan mnie puści!
Przepraszam. Nie, nie puszczę, panie kierowniku. Tu dzwonią panowie i panie i mówią, dlaczego nie ma programu. I co ja mam mówić?
No przecież dlaczego nie ma? Gdzie jest zespół?
No właśnie, szanowna komisja urządza bal. I co ja mam? Ja, zaraz.
Aha.
O, panie Królewski, panie Królewski!
Nie, halo, nie, nie teraz.
Drzwi!
Halo, nie teraz, znaczy potem.
Drzwi, proszę!
Balon, balon muszę wymienić. Gdzie Królewski trzyma te, no jakby no balony, no.
No, balony, nie, tu są.
Dzień dobry.
Halo?
Uwaga, uwaga, uwaga!
Nie, no i no proszę, i rozłączył się.
Podniosę kieliszki!
Już, już.
Drzwi! O.
Panie kierowniku, ja się tutaj tak krzątam, ale ja jeszcze nie dodatkowo... Nie, nie, nie ma, nie ma. Ja tutaj jeszcze dodatkowo ochraniam mienie.
Pan Królewski nie tylko chronił mienie, ale także chronił alkohol ukryty pod kotylionami i wydawał tylko butelki na hasło Mojżesz.
Przepraszam bardzo, to co ja mam robić?
Panie Królewski, niech pan się zajmie programem. O, proszę, tu są kasety.
Ale
Tak, niech pan puści coś wesołego, a potem samo poleci.
Ja mam bardzo wesoły kawałek z panienkami, ale z zeszłego wieku. Może być?
Jak z panienkami, to może być. <laughs> To może być i z zeszłego wieku. Proszę bardzo.
Są powody do zachwytu.
Są powody.
Koniec wieku się upiększy rozwiązaniem plebiscytu. Kto w tym wieku był największy? Nudzą już rozliczne listy. Tu sportowcy, tam aktorzy. Raz masz wynik oczywisty, a raz widzisz palec Boży. A przecież ten nasz wiek, ten nasz XX wiek, nieszczęścia przyniósł nam jak drzewom liści. Słowa się wstydzą warg, Bóg nie chce słuchać skarg, bo utył nam ten kram od nienawiści. Nie dasz rady żurnalistom, zamkniesz drzwi, wejdą kominem, już pytają z nową listą, kto był większym sukinsynem. Wciąż spierają się uczeni, ile kto ma na sumieniu, jak to obraz wieku zmieni, kogo kto zostawi w cieniu. Ludzie, gdzie Rzym, gdzie Krym, nie ma się szczycić czym, to przecież nie nasz wiek wymyślił zbrodnię. Po co ten cały szum katów, morderców tłum w kolejce stawia się, by błyszczeć godnie? Trzeba być w butach na weselu, A na stypie płakać razem. Weź Mickiewiczowską frazę. Było sukinsynu wielu. A kto zliczy czarownicę? Było sukinsynów wiele. Jeśli wspomnisz inkwizycję, cyt, nikt nie śmie przy kościele.
Nie śmie nikt.
Cyt.
Słuchajcie, nasz wielki bal komisji śledczej nie idzie na antenę.
Jak to idzie, idzie! Pan Królewski pilnuje.
Ale nic podobnego. Właśnie dzwonili do mnie ludzie, że zamiast balu komisji śledczej widzą pijanego ochroniarza. Wstyd!
Panie Tokszow, słyszy pan?
Słyszę. Gdzie jest ten cholerny Królewski? No ja go...
To jego człowiek?
No właśnie. Prosił, żeby przyjąć go do pracy. To chyba jakiś pijaczek. Jak pan myśli?
Kompletny alkoholik. Ale trzeba człowiekowi pomóc.
Przecież nasz bal jest jak najbardziej charytatywny, tak?
A kto puścił plotkę, że Królewski nachlany?
Do mnie dzwonili ludzie.
Przecież ten łachudra jest trzeźwy jak szkło.
Mam ten bal, to puścić czy nie puścić?
Nareszcie, no, puścić w tej chwili.
Nic nie puszczać! Do cholery! Gdzie jest przewodniczący?
Nie wiem!
Ja też nie wiem, ale to puścić czy nie puścić?
Puścić, puścić! Boże, jaki wstyd.
Wielki bal, wielki
Balowym zwyczajem już właśnie rozdają maseczki i kotyliony. Grzeczności nawzajem wprost kul obyczaje.
Wodzirej lekko wstawiony.
Z takiego balu radości jest kawał, choć forsy za wstęp. Trochę żal, choć debet w kredycie jest świetna zabawa.
Bo to bal, charytatywny bal. Gra już orkiestra.
Wszyscy tańczą, to bal jest szalony.
Jest bufet ekstra.
Tutaj forsa, tam kotyliony.
Dziś wszystko gra.
Koalicja i opozycja. Pijmy do dna, do dna, żeby tylko nie siadła kondycja.
To jest bal,
Wielki bal,
to jest bal,
wielki bal, To jest
To jest wielki bal. Charytatywny bal. To jest bal, wielki bal.
Charytatywny tłok, na parkiecie wiruje walc szalony. Jest przekręt w bufecie,
Są braki w budżecie.
Wodzirej jest nawalony.
Wtem szyk, zamieszanie. Rugają od dzwońców.
Na salę wtargnęli na lewo.
Paseczki, krawatka,
To partia obrońców. Podobno ma nóż za cholewą.
Orkiestra grać!
Za oknami zmarznięci kibice.
Noc sięga dna!
Rzeczywistość ma zimne oblicze i nie wszystko gra.
Ktoś kibiców od balu oddzielił.
Bo jest demokracja. Lud pije szampana ustami przedstawicieli. To jest bal. Charytatywny bal. To jest bal. Charytatywny bal. Pijemy szampana ustami przedstawicieli.
No, przecież to nie jest nasz bal. To miało wyglądać zupełnie inaczej.
Czy ja się w końcu dowiem, jak to miało wyglądać?
No normalnie, no wszyscy siedzimy za stołem, jak to w komisji. No, stoją kamery naokoło, tyle że to bal i przewodniczący miał zaczynać od strzelania szampana.
No i później każdy składa życzenia i właśnie ten tego toast o północy.
No przecież to nie Sylwester!
No tak, ale u nas Sylwestra nie było i my chcieliśmy go sobie jakoś odreagować.
Życzeniami, tak?
Tak, ale my składamy życzenia tylko tym, którzy byli przesłuchiwani.
Każdy swojemu ulubionemu.
I przewodniczący miał na początek wystrzelić szampana.
No i początek się spieprzył, bo pan przewodniczący nas olał.
Olał, nie olał, carom nie budziesz. Wszyscy na miejscu? No, brawka, proszę. Klaski. No to gdzie ja siedzę?
Tutaj, proszę. O, panie przewodniczący, proszę bardzo.
Pan się nieprzyzwoicie spóźnił.
Wiem, kochany, i nie twoja sprawa.
A właśnie, że moja i nas wszystkich. Panna Haneczka popłakała się ze wstydu.
Naprawdę? Nie martw się, kochana. Mnie się kiedyś też zdarzyło, że zapomniałem założyć majtków. To żaden wstyd.
Coś podobnego.
Nie, ja włożyłam, tylko mi chodzi o komisję.
A to faktycznie wstyd. Gdzie jest moje dziewuszysko?
Panie przewodniczący, co jest? Zaczynamy czy nie zaczynamy?
Pomóżcie! Ale numer, panie przewodniczący, tam siedzi ochroniarz, nawalony jak bąk i prowadzi program.
Królewski?
Słuchaj błaźnie, co do ciebie mówię. Jak przyjdzie przewodniczący i zacznie bal, to tutaj do ciebie będzie wpadał ten rudy. I tylko jemu dajesz na hasło... Cholera, zapomniałem. Znasz to hasło?
O Mojżesz, Mojżesz, ty Mojżesz.
Może i Mojżesz, nie pamiętam.
To co najpierw puścić, bo mam takie dwie ulubione. To może najpierw pierwszą puszczę, a potem drugą.
Gdzie, fujaro, schowałeś flaszki?
Tam pod balonami. To co? Najpierw puszczę pierwszą.
Cicho! Przewodniczący.
A teraz uwaga! Proszę wstać! Widzicie ten szampan, co on tutaj stoi? Czuj duch! Tak jest, więc ja jako przewodniczący wystrzelam pierwszy i otwieram bal.
Czuj huch!
Czuj huch! Tak jest, zgoda. Ale jako przewodniczący daję wam słowo honoru, że nie wystrzelę, dopóki nie napiszecie sprawozdania komisji. Zgoda?
No, widzę, że zgoda, to do roboty.
Boleśnie, panie Janku, pan sobie zażartował.
A ja wcale nie żartuję, ekspercie kochany. My jako komisja śledcza w życiu nie doczekamy się tego raportu. No i na co pan czeka? Pisać, pisać.
Ja?
No tak.
No myśli pan, że teraz napiszemy?
No, mamy doping, szampan stygnie.
No tak, nie napiszemy jakieś brednie.
No oczywiście, że brednie, a co innego możemy napisać?
A przecież nie wiemy, kto u kogo grillował.
Nie, kto u kogo wiemy, tylko nie wiemy po co. I oto jest pytanie.
Jak być albo nie być?
Tak, widzi pan, Hamlet zadał pytanie 400 lat temu i do dzisiaj nie otrzymał odpowiedzi. Pyta on i pyta.
Rzeczywiście na sprawozdanie komisji, ja nie wiem, czy pan sobie przypomina, śledczej czekaliśmy tygodniami.
Czekaliśmy tygodniami.
Od świąt Wielkanocy do Bożego Narodzenia i z powrotem.
Tak, tak.
Potem coś pokuglowano i przyjęto sprawozdanie pana Ziobry. Lewica zalała się łzami i zniknęła. Wracajmy teraz do naszego balu.
Czy oni wreszcie te sprawozdania złożyli, no i czy wreszcie mogą się napić?
No więc o to chodzi.
Nic, nic nie wiem, gówniarzu, o co ci chodzi. Odejdź stąd, Judaszu, bo będę strzelał.
Pan talk show mnie przysłał. Mojżesz, rozumie pan?
Nie, ja nie znam żadnego talk showa. Zresztą pan talk show mi nie zapłacił za nic. Nigdy!
Ale ja mówię wyraźnie. Hasło Mojżesz.
Wyjdź stąd, gówniarzu, bo cię zastrzelę!
Dobrze, powiem talk showowi, że pan Królewski jest upity.
Stój! O, teraz to ja cię zastrzelę na pewno.
Panie Janku, wiem, gdzie talk show schował piersiówkę.
No!
Pod balonami u ochroniarza.
Rewina zastrzelili! Nic nie piszę.
Rudy, kochany, ty żyjesz?
Żyję. Hasło Mojżesz.
Mojżesz.
Stój, kto idzie! Hasło! Hasło!
Panie Cholera, panie Królewski, kochany!
Już, hasło!
Wsadź se pan w dupę to hasło i ten rewolwer też. Czegoż straszysz pan ludzi, ty smutasie, ty?
No nareszcie ktoś mówi do mnie po ludzku. Panie przewodniczący, ludzie dzwonią i wieszają na mnie psy, że nie ma wesołej zabawy.
Człowieku, wyjdź stąd!
Ale ja tam prowadzę program sam. Zgoda?
Zgoda. A masz pan coś jeszcze pod balonami?
Mam, ale wydaję tylko na hasło Mojżesz. A potem idę do Europy. Sam.
Tak.
Zgoda?
Zgoda, zgoda. I idź, kochany, z Bogiem. No.
Puścić Mojżesza?
Tak jest, bo puścić Mojżesza, a potem sobie idź do Europy.
No właśnie.
Do ziemi.
Obiecanej 40 lat wybrany lud. Aj, waj, w przymierzu z Panem bezdrożem Mojżesz wiódł. Gdy w skwarze na pustyni narzekać zaczął lud cały, Mojżesz mądrze uczynił, wydobył wodę ze skały.
Ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz.
Na, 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 na. Dziś, aby to powtórzyć, z przeszłości czerp naukę, lecz skał nie szukaj dłużej, a w głowę się popukaj.
Wytryśnie zdrój natychmiast, wiesz, splendoru ci to doda i będzie słychać wzdłuż i wszerz, ach woda, woda, woda.
woda, woda,
Do ziemi obiecanej 40 lat wybrany lud. Aj, waj, w przymierzu z Panem bezdrożem Mojżesz wiódł. Gdy w skwarze na pustyni tłum wiernych nagle weń zwątpił, Mojżesz mądrze uczynił, bo na górę wziął i wstąpił.
Ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz.
Na, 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 na. Dziś, aby to powtórzyć, na ciężki znój nie zważaj, jak Mojżesz wal na górę i szukaj tam przykazań.
Lecz na tym już podobieństw kres, on niósł tablicę z trudem. U nas wracając niesie się, ach brudy, brudy, brudy.
brudy, brudy,
Widzicie teraz sami, co z bólem wyznam i ja, choć pismo nigdy przenigdy nie kłamie, to z polską normą się mija. Skoro jest to, co jest, inaczej już być nie może, to po co żeś Mojżeszu lazł przez to parszywe morze?
Ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz.
Na, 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 na.
Ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz, ojżeż ty Mojżesz. Na, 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 na.
Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania, no?
Ja!
Czy Rewina wpisać do sprawozdania?
Tak, kochana, pisać, koniecznie go wpisać.
Ale co? Bo ja go nie znam.
Po co kornik tu sterczy?
No.
No, bo ja piszę sprawozdanie z Rewina, tak?
Niech pisze, ale tam niech pisze, no niech pisze, no.
I z komisji śledczej ma się rozumieć. I trzeba najpierw wyśledzić grupę.
Panie przewodniczący, Władysław Maria robi straszne błędy.
Tak.
Już to niemożliwe, to cała nasza nadzieja.
Tak jest, Władysław Maria to jest cała nasza nadzieja. Ale potem, a teraz cała Polska śledzi i pisze raport. No, Gdzie schował flaszeczkę?
Tak. No, pod stołem. Oczywiście Polska śledzi i każdy ma koncepcję co do wypadku.
Tak, koncepcję trzeba mieć, tylko trzeba uważać, by nie obrazić pokory. A, gory!
Panie przewodniczący, ja mam takie pytanie. Czy ten kraj to wariat?
Tak, kochany. A dlaczego?
Ale co to za pytanie? To jest obraźliwe pytanie.
To ja się na dzisiaj wycofuję, ale jak Władka wybiorą na premiera, to ja znowu zapytam. Zgoda?
Zgoda. Co robimy z Rywinem w sprawozdaniu?
Słuchajcie mnie, ja mam tylko sprawozdanie pana Rozi i do tego puste. Panie przewodniczący, ja nie mam sprawozdania.
Nie krzycz, kochana, no faktycznie niepotrzebnie to piszemy. Ale napisać trzeba.
No oczywiście, trzeba oczyścić kraj z brudu.
Brudów.
Mnie osobiście jest dobrze.
O, mnie też. Proszę o sprawozdania.
Nie, nie, kochany, to ja proszę o sprawozdania.
A proszę bardzo.
Dziękuję bardzo. Proszę.
Pusta.
Protestuję, to plagiat!
Ja też mam plagiat, proszę, o.
Bardzo dziękuję.
Mój leży tam.
Troszkę zużyty.
No nie szkodzi, kochana, odczytaj to sprawozdanie. No.
Raz, dwa.
Zaraz.
Co?
Panie przewodniczący, oni są nawaleni.
To wszyscy?
No włącznie z panem. To co to jest?
Nic takiego, balonówka, nie widzi pan.
No widzę. Przy każdej nodze stoi flaszka. Skąd balonówka?
Ten mały ochroniarz świetny.
A kochany chłop, bez niego nie dałoby się wytrzymać tej nocy.
No to co robimy?
No właśnie, z tak pięknie rozpoczętym.
Strzemiennego, strzemiennego.
To szmata! Nie zostawiłby nic pod balonami, sam sprawdzałem.
Ale co? Ale co? Był Mojżesz, było hasło, o co chodzi?
Uciszcie się, zaśpiewajmy.
Łączcie, bracia, głosy z wołem, kielichami zabrząkajmy. Jest to mądrość być wesołym.
Je być wesołym! Je!
Być wesołym!
Niechaj żyją nasze żony,
Żądne grunt ich duszy szczery,
wydają nam piękne plony, przyszłe matki, bohatery. Niechaj żyją nasze córy,
cnotą słynne i wdziękami.
Niech rosną na matek wzory, nim same będą matkami.
A teraz
Riki, tiki, bara, bara, buzi, buzi, tararara, la, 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 la.
I znowuż
Riki, tiki, bara, bara, buzi, buzi, tararara, la, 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 la.
Być wesołym! Być wesołym! Ojej!
Niech żyją nasi synowie, nie znający w sercach trwogi.
Dzielni jako ich ojcowie, przerażają podłe wrogi.
Niechaj żyją przyjacioły, oni czynią raj na ziemi.
Niechaj żyją, Niech żyją, bez nich te płaczu padoły byłyby piekłu równemi.
Dlategoż
Riki, tiki, bara, bara, buzi, buzi, tararara, la, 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 la.
I znowuż
Riki, tiki, bara, bara, buzi, buzi, tararara, ra, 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 ra.
Niech żyją nasi poeci, ich głos wznosi, żart zabawia. Duch wolny nad gwiazdy wzleci, serce i umysł naprawia.
Kielich się już długo studzi, to są przedniejsze wiwaty.
Wiwat jeszcze wszystkich ludzi, bo wszyscy są nasze braty.
Kochani.
Riki, tiki, bara, bara, buzi, buzi, tararara, la, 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 la.